On do mnie, za mnie, na mnie zaczął na YouTubie nagrywać filmiki. Bo nie, może to nie było jakieś takie, że mnie wyzywał, tam jesteś taki, taki, tylko tam panie Piechowiak, co pan potrafi, gówno pan potrafi, może się pan ze mną zmierzyć.
Panie Piechowiak, panie Piechowiak, powiedz mi pan, o co tutaj chodzi? Dostałem taką informację od osób trzecich, że mówisz pan, żebyś mnie pan zabił w oktagonie. Więc jak mówisz tak pan, to może zweryfikujmy te słowa a, w lutym. Ja nie mam z tym żadnego problemu. Fame M M A sześć. Spotkajmy się w klatce i zobaczymy, jak to będzie. Mogę być kelnerem, który otworzy panu drogę na rynek M M A.
Był jeden filmik, drugi, trzeci, wiadomo, krążyło to po sieci. No i doszło do tego, że włodarze do mnie zadzwonili, że jest taka, a nie inna osoba i możliwe, że będziemy chcieli was tam jakoś szczepić gdzieś tam do tej walki, tak? No bo konflikt macie, ja mówię, że no kurwa mam do niego konflikt, bo nie lubię czegoś takiego, że gdzieś tam internetowo później każdy mówi, ty widziałeś, ten do ciebie filmik nagrał coś tam, bo to...
Panie Piechowiak, panie Piechowiak, coś ty kurwa odpierdolił. Ale wstyd. Jezus Maria. Naprawdę, nawet nie wiem, co mam powiedzieć, bo to zachowanie przekroczyło kurwa wszelkie granice sportowca, jakim się masz. Jezus Maria, panie Piechowiak. Ale żeś jest pan bestia. Taka, żeś jest pan bestia, że boki zrywać.
Widziałeś jego walkę z, z młodszym z braci Pudzian- Pudzianowskich?
Tak, pomszczę Pudziana.
Kogo się bił, to też trzymał.
Ja, i, i się odrzuca wtedy. Trafił Szeliga, ruszył na Pudzianowskiego i chce skończyć tą walkę już teraz na bezdechu. Mocne ciosy, ale Krystian Pudzianowski próbuje wykluczyć tę rękę. Szeliga atakuje, wie, że to jest jego ogromna szansa. Nie wyjdzie. Piotr Szeliga wygrywa walkę z Krystianem Pudzianowskim.
Ale no pokazał jedynie co naprawdę dobry charakter, tak? Pokazał charakter, e, pokazał charakter i w tym momencie tutaj szacunek mogę powiedzieć dla niego i tyle.
Słuchaj, ale to, co odwaliliście w klatce, to człowieku, masakra.
Wiesz, e, kurczę, ja jestem sportowcem. Mam jakieś zasady. Wiesz, ktoś jak e, gdzieś tam narusza moją nietykalność, sorry, no nie mogę sobie na takie rzeczy pozwolić. E, dla mnie to jest patologia, a nie sportowiec, więc e, no nawet nie chcę się wypowiadać na temat tego człowieka, bo, bo zweryfikuję jego, jego zachowanie klatka.